Siemanko, z tej strony Hamster i dzisiaj mam dla was pierwszy odcinek nowej serii, która będzie oczywiście na moim kanale. <clears throat> I chyba nigdy się nie skończy. No dobra, więc gramy dzisiaj w Call of Duty Black Ops 2 Zombies. I tak, dzisiaj sobie zagramy na kilku mapkach. Dajmy sobie online. Jak chcecie mnie zapraszać na Steama, to to jest mój nick Hamster819. Zagramy sobie dzisiaj na solo. Ja niedługo sobie kupię DLC Season Pass, gdzie będzie Nuketown dla zombie. Oczywiście na razie nie mam. Tak, i mamy dzisiaj, mamy tutaj zajezdnię autobusową. Transita dzisiaj nie przedstawię, bo do tego potrzebuję multi, bo to jest strasznie trudne. Oczywiście niedługo może przedstawię nawet, jak stworzyć shotguna. Ale dobra, pierwsze co lepsze, gramy sobie przetrwanie w mieście. Dobra. Nie, nie chcę. No dajemy, więc właśnie. Dobra, mecz się rozpocznie. I może póki będę grał, to nie wiem, ile przetrwam tu tam rund. Może 5, może 6, może 7, a może jakimś cudem 10, a może nawet jedną, jak się nie uda. Okej. Powinno być mnie lepiej słychać, bo coś sobie przestawiłem z mikrofonem, tak? I dobra, mam spoko. Oczywiście będzie intro do tej serii, ale inne. A może nawet to samo. Dobra. Zrespiliśmy się i teraz mamy taką broń. <clears throat> Granat tam już rzuciłem, bo wiem, że tam może będzie nawet jeden. Nie, jednak nie ma. Dobra. Musimy ręcznie pójść tędy, ale nie. Pierwsza fala jest nawet taka do przeżycia, ale minus jest to, że na mieście cały czas zombiaki wybuchają. Na razie radzę z noża zaczynać. Tu jest mystery box, tam gdzie to światło, pudełeczko do losowania broni. Tutaj trzeba. Sprowadzimy ich, patrzcie, chociaż nie. Raz, dwa, trzy. Tak to się robi. Ja to jestem granatnik.
Dobra, mamy 1000 punktów. Jeszcze chyba jeden został, jak się nie mylę. Otworzymy sobie tutaj drzwi. Mówię, że jeden został. Dobra. Tutaj mamy normalnie restaurację i tu mamy taką rękawicę Galva Castet. Dobra, tu mamy taką rękawicę Galva Castet, sorry za tą przerwę, ale coś musiałem sprawdzić. Tak, to zakłada się i tak strzela piorunami zombiaki i zarzyna ich jednym strzałem. Sobie barierę odbudujemy. Granatem rzucimy, wiedziałem, że tam będą. No. O kurde, idą do mnie z dwóch stron. I z rozbiegu czasami nawet możemy ich danąć jednym strzałem. W solo się nie gra tak za łatwo, tak powiem. Reanimacja bardzo ważna dla hamsterka. Niech sami się reanimujemy na solo, to jest bardzo ważny atut dla mnie. <clears throat> Znaczy perk. Dobra. Jeszcze się nie odbudowało. Dobra, odbudowało się. Zaraz sobie w następnej rundzie wylosujemy broń. Jak się uda, to nawet kupimy Galva Castet. Dobra, chyba jeszcze jeden. Tak, jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. I nóż. To jest najlepsza technika według mnie. Raz, dwa, trzy, cztery i nóż w początkowych rundach. Teraz sobie kupimy losową broń. O, mam jakiegoś farta, że to fajna broń. Nawet może się nią da grać. Widzicie? Co się stało, że tak. Dobra, headshoty spróbujemy walić. Instant kill, czyli teraz pistolecików walimy, czyli jednym strzałem zarzynamy każdego zombiaka. Czyli robi tak, poch. Wow, double point jeszcze. Sorry, ale... Dobra, musiałem tutaj coś sprawdzić. Mam cię. I ciebie też. Raz. Ciebie też. Ciebie też. Ciebie też. I widzicie, jak już mamy dużo punktów. Aż dużo to nie tak nie mocno. Dobra, i w tym czasie się runda skończyła. Sobie wylosujemy jeszcze jedną broń. Może nawet spróbujemy dzisiaj kupić dopalacz, chociaż wątpię w to. Granaty jem, nawet dobre. Znaczy...
What the... Jezu, bym już mnie zabił. Zaraz sobie pójdziemy tam i kupimy Jaggera. Z Jaggera to ja raczej nie przetrwam. Od Jaggera oczywiście, jak nie kupimy Jaggera, to od zombiaków padamy zawsze na 2 hita. Jak kupimy Jaggera, to padamy zamiast na 2, to na 4. Trochę ich tu będzie teraz. Dobra, trzeba się przygotować, dobra. Trochę ich tu jest, hamster, zarzynacz, kabum, czyli zabije się w prawie wszystkich zombiaków. Szczerze wiecie co? <clears throat> Ja zbieram na galwakaset. <laughs> Albo na ulepszenie. Więc na razie zostaniemy z taką. Nawet słabo, że tak, bo ja zaraz zawału dostanę. Dzięki, że... Szkoda, że nawet... Dobra, mam cię. Chociaż nie, poproszę o broń. Szybko. Tak, nóż balistyczny. Ale to jest naprawdę dobre. Kurde. Dobra, max ammo. Chodźcie. No. Chodźcie do tatusia, chodźcie. No szybciej wchładowuj to. Ta broń szybciej. Sorry, ale muszę wyjść. Fuck, jestem na wyczerpaniu. Sorry za to, ale tu widzicie, ile ich tu jest, chyba z 10 prawie. Fuck. Mamy tutaj Mustang and Sally, taki pistolet, który... Dobra, zaraz się pewnie zreanimuje, może. Dobra, zreanimowałem się dzięki temu fajnemu rzeczu. Jak koniec rundy to fajnie, jak nie, to jeszcze nie. Jeszcze jedna reanimacja. Widzicie, jakie to jest przydatne. Ja to kupuję zawsze po każdym <clears throat> padzie. Jak padam, to zawsze to kupuję. Dobra. Dobra. Nie będę się w to bawił. Biorę losową broń, bo to nóż balistyczny to widzę. Nie powiem co. Nawet broń dobra. Tutaj jeszcze rzucimy 3, 4 granata elektromagnetycznego. Tutaj pierwszy, tutaj drugi. Nawet we mnie walnęło, ha. <clears throat> Fajnie, nie mam celownika. Dzięki. Nie wiem, czemu ja tu kampię tak czasami. Tak, kabum, kabum, tak. Dobra. Złapaliśmy kabuma.
Dobre to nawet, bo jednym strzałem lub dwoma zażyna. Fajna. <clears throat> To jeszcze automatyczna. Double points, o tak. <clears throat> Dobra. Losowanko. <clears throat> Dobra, DSR 50. Kurde. A po co ja to zresztą losowałem? Wy mi powiecie, po co ja to losowałem? Dobra, mamy double points, to ja sobie teraz tam pójdę szybko. Już od tej rundy raczej nie przetrwam. Dobra, kupujemy... Dobra, kupujemy Jaggera. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck. Kupuj szybciej tego Juggernauta. Zaraz padnę na 4 hity, chociaż marzę, żebym nie padł. Dobra, spadamy stąd. Co my tu mamy? Ja tu muszę szybciej spadać. Sorry za to. O tak, odblokowano osiągnięcie. To mi się jeszcze bardziej podoba. To jest pierwszy film nagrany programem Action. <clears throat> O! Mam nadzieję, że nie padnę. Oby. Nie padłem! Jakim cudem? Dobra, to już jest naprawdę przesada. Idę sobie losować ostatnią broń. <clears throat> Bo nie chcę tego głupiego DSR-a. Tak, RPG, maksymalne gówno świata. Najgorsza broń w tej grze według mnie. FNV, no coś lepszego. Nawet dobre, widzicie? O kurde. Fuck. To jest ostatnia runda, tak, to jest ostatnia runda w zombiakach. To ja się... Ja to walę... Spróbuję teraz walić headshoty jak mój kolega cały czas. Teraz spadam stąd. Lubię robić mu... Walcie się.
Gdyby ten fal był maszynowy, to ja bym się jeszcze mocniej cieszył. Niestety nie jest. Tylko ja się nie cieszę. Kabuma. O, tak. Coraz lepiej. Jednak przetrwałem rundę. Ale dobra, kupimy sobie tą broń. 123 zabicia, nie że. A już runda 9. Hamster losuj, hamster losuj, hamster losuj! Dobra. Wiem, że trochę nuda to zarzynanie zombiaków tylko. Fuck, jeszcze misio! Dobra. Tak, czuję, że to koniec. Na 100% mojego życia to jest koniec. Chyba że Kabum mnie uratuje. A Kabum mnie nigdy nie uratował! MP5, widzicie, rządzi. Dobra, skrzynka nam się zrespiła w takim innym miejscu. Nie martwcie się, hamster wszystko wie, wiem gdzie. Tak, mamy na ulepszenie, o tak. Tak, mamy już na ulepszenie broni kasę. Mamy instant killa, ale to mi nic nie da. Kurde. Chyba że granatami. Bo ja się nie bawię. Hello. Dobra, dzięki ludzie. To co, idziemy sobie ulepszyć to. Ja bym sobie, słuchajcie, FN Fala ulepszył. Nie wiem, co wy na to powiecie. <clears throat> Ale niezły sposób, ani niedobry. Poczekam sobie. Dobra, FN Fal ulepszony. <clears throat> WN. Niezłe. Dobra, trójstrzałowy nawet niezły. I nawet dużo ammo mam. Padłem, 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 ludzie, padłem. Jedna rzecz, która teraz mi się należy, to spadać stąd. I iść tam, gdzie zawsze lubię. Czyli wiecie chyba gdzie. Oczywiście jak padniemy, to się wszystkie stracą. Tak. Kurde. 3 hity. Tak, ja to wam radzę biegać tak naokoło.
Jezu, tu jest chyba z 50. Granat IM. Tak. Du, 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 du. Walczę, walczę. I ja przeżyłem. Ja przeżyłem. Oni sobie chyba jakie jaja robią, że ja to przeżyłem. A już jest 11 runda. Ciśnij hamster. Dobra, nie chcę tego. Wolę fajne RPD. Nie, fuck. Fuck, mówiłem. Czemu oni do mnie nie idą? Po co ja to mówiłem? No. Sorry za to, ale naprawdę hardcore. 200 zabić. 61 headshotów. Co? No dobra, to było na tyle z tego odcinka. To było przetrwanie na mieście. Ja się z wami żegnam. Następne mapy w następnych odcinkach. To by było na tyle. No.